Witam w klubie Zdrowego Stylu Życia, Piotr Kiewra. Tym razem ze swojego ogrodu chciałbym Cię zaprosić na kilka tatrzańskich ścieżek. Jeżeli je polubisz, być może będzie to świetnym pretekstem do tego, by zadbać o swoją sprawność, by systematycznie uprawiać ruch. Zapraszam zatem. Jakie piękne, poetyckie zjawisko. Jesteśmy na ścieżce wysoko w Tatrach, na wysokości mniej więcej 1900 metrów. Na 1620 leży czarny staw. Jesteśmy powyżej chmur. O, tam wśród tych chmur gdzieś tam widać wierzchołek Kasprowego Wierchu. O. Czarny staw z tej perspektywy jest przepiękny. Dlaczego miłośnicy gór? I to jest właśnie uzasadnienie tego, dlaczego miłośnicy gór tu wchodzą. Dlatego, żeby takie rzeczy zobaczyć. Tego nie zobaczymy w domu. Tego nie zobaczymy w telewizji. W telewizji zobaczymy obraz, tak samo jak wy teraz obraz oglądacie. To trzeba przeżyć, to trzeba widzieć, to trzeba być. Coraz mniej Tatr widać. Chmury od góry, od dołu. Za chwilę przesłonią nam nasz stawek, nasz czarny staw <laughs> gąsienicowy. Chmury idą od dołu. Słychać pomruki burzy w oddali. No super.
10.
No będziemy mieli ten szlak. Chciałem się zatrzymać, żeby pokazać te chmurki, które tutaj pięknie nam się przewijają.
Jak w samolocie.
Jak w samolocie. Czarny staw zniknął. Tak, wiatr miota chmurami. No super zjawisko. Super zjawisko. Ale widać, jak się z każdą chwilą się wiatr wzmaga. Jak idzie, tam przewija się przez Kościelec, przez te wysokie szczyty tutaj. O, granatów już się burzy. Fantastycznie. Fantastycznie. Fantastyczne zjawisko. O, jakie mleczko. Jakie mleczko płynie. I zasłania całe Tatry. Przed chwilą granatów nie było widać, a już widać. <laughs> To jest dopiero szybkość zmian.
O, pojawił się szczyt. Mały. No, tylko jeszcze w dole. Wiemy, że nad Zakopanem jest burza, ponieważ słychać z dala grzmoty. Dolina Olczyska w chmurach. A chmury nisko. Dzisiaj przeżyliśmy 4 burze. <laughs> Z tego ostatnia całkiem niezła.